Siemanko mistrze, z tej strony Razeer, to jest zbagowana, zlagowana, niedopracowana i ciągle zaskakująca mnie gra Battlefield cztery. Tak więc jest to gameplay podzielone na dwa party. W pierwszej części widzicie jakiś tam, no w miarę dobry wynik, w miarę ogarnięty z M czterysta szesnaście, a w drugiej części raczej chciałem wam pokazać takie randomowe akcje, odpały gry, które no, odpały w grze, które no niestety czasami mi się zdarzają, ale to raczej przez to, że ta gra jest troszeczkę niedopracowana. No tak więc dziś, w dzisiejszym komentarzu chciałem powiedzieć troszeczkę o Battlefieldzie cztery, gdyż gra już ma no prawie dwa tygodnie, no i też troszeczkę pod koniec filmiku o Call of Duty Ghosts. Tak więc zacznijmy od Battlefielda cztery. Pewnie jesteście troszeczkę zdziwieni takim wstępem, że gra jest zbagowana, zlagowana, niedopracowana i w ogóle. No ale uwierzcie mi, tak naprawdę jest. Jeżeli jeszcze nie kupowaliście tej gry, no a zamierzacie kupić, no to tak naprawdę nie wiem, czy się opłaca tą grę kupować, bo w moim mniemaniu raczej się nie opłaca. No i w tej chwili przejdę do takich pod punktów, tak jakby powiem wam troszeczkę, dlaczego się nie opłaca. E, gra jest zbagowana, naprawdę jest bardzo dużo bugów, chociażby widzicie tutaj na tym gameplayu strzelam ponad murkiem, a tak naprawdę kule idą w murek. No jest, jest troszeczkę tych bugów, gra jest naprawdę niedopracowana, gdyby E A dało troszeczkę więcej czasu dla DICE, to myślę, że gra byłaby e, zdecydowanie lepiej, e, w, byłaby lepsza, ogólnie byłoby mniej bugów, mniej błędów, no ale e, nie oszukujmy się, Battlefield cztery jest na tyle wielką produkcją, że no tych wszystkich bugów na pewno nie uda się naprawić, ale myślę, że większość się uda i poza tym chyba słyszałem, że w DICE troszeczkę mniej osób teraz pracuje, także to też ciężko jest. No ale tak czy inaczej myślę, że no E A powinno dać troszeczkę więcej czasu, żeby, żeby po prostu mogli podpra- popracować bardziej nad tym Battlefieldem czwórką. Fakt, widać, że starali się troszeczkę lepiej niż pod Battlefielda czwórkę, bo ogarnęli silnik, naprawdę fajnie ten silnik się prezentuje, yy, dobra optymalizacja i w ogóle, no ale nie oszukujmy się, gra mogłaby być lepsza, no to, ale tak jak mówiłem, no Battlefield cztery jest na tyle wielką produkcją, że na pewno tutaj ta gra nie, nie obejdzie się od, nie obejdzie się bez błędów. E, tak samo zlagowana, tutaj ten netcode jest naprawdę no chujowy. Ostatnio chyba był jakiś patch na serwery siódmy. Zamiast poprawiać klienta, to oni cały czas wydają patche na serwery. Nie rozumiem tego. Który troszeczkę coś zmienił, no ale nadal to połączenie jest takie sobie. Ten netcode no troszeczkę jest zrypany, hitmarkery nie wchodzą. Zresztą na tym gameplayu zobaczycie kilka dziwnych akcji, po których nie wiem, albo ja nie powinienem zabić ludzi, albo oni mnie nie powinni, nie powinni zabić, albo ja ich powinienem zabić, a oni mnie nie. No naprawdę takie randomowe akcje, ten Battlefield naprawdę mnie denerwuje. I tak samo jak wspomniałem, na, że ta gra mnie cały czas zaskakuje, bo po prostu, nie wiem, strzelam pierwszy do typa, on ma wolniejszą broń, mimo to nie wiem, jakim cudem wygrywa tą walkę, albo, albo naprawdę są, są takie sytuacje, że po prostu na twarzy mam facepalma i mówię what the fuck, jakim cudem. No niestety, niestety, ale no tak jest, że ten Battlefield jeszcze no nie jest dopracowany, no ale myślę, że będą pracować nad nim. Mam taką nadzieję, bo naprawdę ta gra mnie denerwuje, już wolę Call of Duty Ghosts, w którym mamy mniej klatek, e, chociaż w którym mi lepiej idzie.
To już wolę Call of Duty Ghosts, chociaż Battlefielda cztery ostatnio też pykam sobie tam ze znajomymi. E, to nie jest źle, bo Battlefield cztery naprawdę można tak sobie popykać z znajomymi for fun, bo Battlefield jest raczej tak, żeby popykać ze znajomymi, pokomunikować się. Battlefield to jest raczej gra, drużyn gra drużynowa, jeżeli gracie drużynowo, to naprawdę powinno wam iść zajebiście. No i, no i właśnie ostatnio grałem ze znajomymi i naprawdę drużynowo, porozumiewając się, naprawdę jest zajebiście, ale, ale to nie zmienia faktu, że ta gra mi się no jakoś, jakoś nie przypadła za bardzo do gustu. Jednak wolę te Call of Duty Ghosts, z którym no tak jakby u, e, jakby to powiedzieć, miałem problemy aż cztery dni po premierze, dopiero w czwarty, nie, czwarty czy też piąty, nie, tego to czwarty dzień po premierze obczaiłem, jak mam obejść te zbagowanego, tego zbagowanego żołnierza, bo też nie oszukujmy się, że Call of Duty Ghosts też jest dosyć dużą produkcją, oczywiście mniejszą niż Battlefield cztery, niż Battlefield cztery, bo tam mamy o wiele większe mapy, e, mamy, chociaż o, mamy o wiele większe mapy na multiplayerze, chociaż mamy singla krótszego, nie mamy koopa, ale mimo to e, Battlefield cztery jest równie dużą grą, a Call of Duty Ghosts no, na multiplayerze no też troszeczkę jest niedopracowany, muszę to przyznać. Optymalizacja gry jest naprawdę słaba. Ja grając w Battlefielda cztery mam więcej klatek grając w Call of, niż grając w Call of Duty Ghosts, także tutaj jest troszeczkę małe nieporozumienie. E, Słaba optymalizacja, zresztą Call of Duty chyba zawsze było słabo do, do zoptymalizowane. No i tak jak mówiłem wcześniej, no aż cztery dni rozkminiałem, jak pozbyć się tego błędu z klasami, a tak naprawdę pisałem tam z supportem, a oni mi napisali, że no dobra, spoko, dzisiaj rozwiążemy twój problem. Czekałem dwa dni, nic i gdzieś tam przeczytałem na necie, że, żeby spróbować dołączyć z jakimś kolegą. Dołączyłem z jakimś kolegą i tak naprawdę weszłem w te uzbrojenie i tak sam randomowo to odkryłem i no i cieszę się, że to odkryłem, bo tak naprawdę zapłaciłem za tą grę sto pięćdziesiąt złotych, no i, i grać w nią chcę. I zamiast wydawać jakieś patche poprawiające grę, to oni nic. A moim zdaniem Call of Duty Ghosts jest lepsze niż Battlefield cztery. Fakt, ma dużo błędów, ale jest bardziej dopracowane i gra się lepiej, chociaż, chociaż ma mniej klatek, to gra się lepiej. I dalej właśnie przechodząc do Call of Duty Ghosts, e, no gra jest taka jaka jest. Naprawdę gra jest fajna, gra się dobrze, tylko z tą optymalizacją jest strasznie słabo. Mam mało klatek i właśnie jeżeli chodzi tutaj o nagrywanie, od razu nawiążę. Będzie krucho z nagrywaniem Call of Duty Ghosts na kanał. Jeżeli oni, nie wiem, nie poprawią tej optymalizacji, chociaż w jakiś sposób, nie wiem, nie poprawią tego, nie wydadzą jakichś lepszych sterowników, nie poprawią chociaż w jakimś minimalnym stopniu funkcjonowanie i działanie tej gry, no to, no to niestety Call of Duty Ghosts multiplayer na kanale nie będzie, chyba że chcecie oglądać materiały w trzydziestu, nie, nie no, mniej niż trzydziestu klatkach, no, no dobra, gdzieś tak w trzydziestu czterdziestu klatkach, ale sami wiemy, żeby grać w Call of Duty płynnie trzeba mieć no sześćdziesiąt klatek jednak, a nie wiem, czy by się wam to przyjemnie oglądało gdzieś tak Call of Duty Ghosts trzydziestu, czterdziestu, no może tam dochodzące do pięćdziesięciu, ale z nagrywaniem Call of Duty Ghosts dzisiaj właśnie próbowałem, to są naprawdę duże spadki klatków.
Shit, nie, o Boże. E, mam duże spadki klatek, także myślę, że wam się to by raczej niekomfortowo oglądało, raczej chciałbym jakieś płynniejsze materiały uploadować i właśnie wczoraj sobie robiłem, nie wiem, przedwczoraj robiłem format komputera, żeby ogarnąć jeszcze Call of Duty Ghosts. Myślałem, że to coś właśnie ze Steamem albo coś z plikami gry, albo też myślałem, że to coś z chmurą Steam, próbowałem tam resetować chmurę Steam w Steamie, a z chmurę Steam w Call of Duty Ghosts, a tak naprawdę okazało się, że, że po prostu wystarczy wejść z jakimś kolegą i tam ogarnąć sobie to uzbrojenie i zagrać, zdobyć sobie punkt oddziału, odblokować klasę i już mamy wszystko na lajcie. No to chyba byłoby na tyle. Taki szybki, znaczy nie, nie szybki, bo ponad sześć minut trwa ten materiał, no ale taki update'owy materiał, troszeczkę o Battlefieldzie cztery też powiedziałem. No i nie wiem, jeżeli chcecie kupić tą grę, no to możecie ją kupić, ale jeżeli macie dobrego kompa, to po pierwsze, po drugie, jeżeli macie dobre nerwy i po trzecie, jeżeli chcecie grać z kolegami, bo z kolegami w tą grę się gra zajebiście, a samemu no... No chujowo, chociaż nawet z kolegami są naprawdę frustrujące sytuacje, dzi- dziwię się też czasami, jaki, jakim cudem ja zginę, albo jakim cudem to się stało lub to, lub to. No i jeszcze co do Call of Duty Ghosts słyszałem, że ma być, mają wprowadzić gdzieś tak za miesiąc lub też za dwa tryb kina, i czyli w jakimś tam patchu mają wprowadzić kino, czyli jeżeli już dodadzą kino, to myślę, że będę mógł nagrywać, ale na razie na żywo, na, z moim Frapsem. Nie, nie, nie mówcie mi, że mam kombinować z jakimś innym programem, bo nie, nie chcę. Actiona, Actiona próbowałem ogarnąć, ale e, ni chuja nie, e, nie udało mi się, nie chciało mi się nawet ogarniać tego programu, także no Fraps jest moim najbardziej zaufanym programem, najbardziej, najdłużej go używam. I jak wiecie, strasznie obciąża kompa, a Call of Duty Ghosts no też strasznie obciąża kompa, czyli połączenie tego plus tego równa się mało klatek przy nagrywaniu i straszne ścinki, tak więc myślę, że jak dodadzą kino w Call of Duty Ghosts za miesiąc lub też dwa, to coś nagram, chociaż miesiąc, miesiąc, aż miesiąc to jest naprawdę dosyć długo, ale myślę, że nie wiem, no może coś się ogarnie, może nie wiem, poprawią coś w tej grze, zoptymalizują. Ja kartę graficzną nową może kupię gdzieś tak na święta, to wtedy będę mógł sobie na lajcie grać wreszcie Battlefielda czwóreczkę, na lajcie bez żadnych ścinek, w Call of Duty Ghosts też i nagrywać materiały na żywo, a na razie z tą moją G T czterysta trzydzieści drewnianą, eee, no niestety nic. Może też będę powracał do starszych części, może też będę nagrywał M W dwa, bo miałem takie, miałem takie zamiary, żeby nagrać M W dwa, na razie wam nie będę zdradzał co, bo to tak jakby na przyszłość sobie zaplanowałem i myślę, że e, myślę, że to mi się uda, jeżeli sobie zainstaluję M W dwa i sobie ogarnę, to też się będą pojawiały materiały z M W dwa, bo fajnie jest tak czasem powrócić do starszego koda, a myślę, że ten pomysł, jaki chcę zrealizować z M W dwa, jest dosyć fajny. Dobra, już nie będę przedłużał, bo gameplay, o, strasznie się rozgadałem, jak już coś zacznę gadać, to napierdzielam i napierdzielam. Tak więc e, musicie mi wybaczyć, że na razie nie będzie materiałów z Call of Duty Ghosts, chociaż postaram się w jakiś sposób tam poprawić tą grę w optymalizacji. Nie, ja nie, nie, ja nie postaram się poprawić optymalizacji, mam nadzieję, że Infinity Ward i Activision spróbują poprawić tą aktualizację, wydadzą jakiś patch i gra mi będzie chodziła lepiej. Ja jeszcze będę, nie wiem, kombinował jakieś ustawienia w panelu sterowania Nvidii, w, stero-, w, nie wiem, zmniejszał jeszcze rozdzielczość bardziej, chociaż mam i tak tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, nie wiem, będę jeszcze kombinował i mam nadzieję, że jednak nagram coś z, tym, z tego Call of Duty Ghosts, bo aż miesiąc czekania na kino, e, na te kino aż dodadzą, no to troszeczkę byłoby, no, smutno, jeżeli nie będzie, pierwszy materiał mój z Ghosts będzie dopiero w grudniu, a teraz naprawdę, no teraz będzie taka przerwa i niby nic nie będę nagrywał, no ale dobra, anyway, mam nadzieję, że ten, e, można powiedzieć, update wam się podobał. E, no i cóż, trzymajcie się, na razie, cześć, hejka!